Tak, Piotrze, to też jest ważne, żeby podkreślić. Rosjanie w tej chwili stracili mniej więcej dwieście dziesięć czołgów, realnie tak licząc po tych wrakach, które można zaobserwować, zidentyfikować, geolokalizować, bo tam to, że Ukraińcy podają trzysta osiemdziesiąt czołgów i tak dalej, fajnie, tylko ja chcę je zobaczyć i policzyć, tak? Jak wiesz, jak jestem coś w stanie samemu policzyć, zgeolokalizować, to dopiero wtedy twierdzę, że to jest zniszczone. Na, na dziś możemy stwierdzić, że Rosjanie stracili dwieście dziesięć czołgów, z czego, uwaga, porzucone z powodu awarii sto trzydzieści sztuk. Czyli tak naprawdę, wiesz, zniszczonych czołgów masz około siedemdziesiąt osiemdziesiąt, a cała reszta to są wozy, które się zakopały w błocie, albo którym się skończyło paliwo, albo się po prostu zepsuło. To jest kosmos. Z czego większość w czasie tego...
Dobrze, ale, ale ile w ogóle ma Rosja czołgów?
Eee, tak, w armii kadrowej w pierwszym rzucie miała trzy i pół tysiąca, tysiąc czterysta do zmobilizowania w ciągu pół roku, mniej więcej to już masz cztery, pięć tysięcy powiedzmy w ciągu pół roku mobilizacji. W ciągu mobilizacji trwającej półtora roku byśmy mówili o ponad dziesięciu tysiącach maszyn. E, czyli te straty, które oni w tej chwili mają, te, wiesz, dwieście cztery czołgi, wiesz, to jest dla nich jak zgubić dla nas dwadzieścia złotych.
Hmm.
No to trochę szkoda, nie? No ale w sumie to nie jest tragedia. I niestety tak trzeba na to patrzeć i mieć to, wiesz, gdzieś z tyłu czaszki, że te straty nie są dla Rosjan obezwładniające. One źle wyglądają w mediach, natomiast myślę, że, że tam generałowie no to wzruszają ramionami, tak? To, co ich boli bez wątpienia, to straty oficerów starszych, to straty pilotów, ponieważ mieli bardzo niewielu pilotów z sensownym nalotem, straty w sprzęcie takim jak zestawy przeciwlotnicze, jak środki łączności, o tak, to ich boli bez dwóch zdań i tu jest dla nich tragedia. Natomiast czołgi, artyleria, bojowe wozy piechoty, dla porównania, żebyś też wiedział, Ukraińcy stracili tak naprawdę z tego, co można policzyć, to około stu dwudziestu pięciu pojazdów, z czego tak naprawdę można powiedzieć, że czołgów stracili sześćdziesiąt cztery w tej chwili, to co można policzyć, a zniszczonych bezpowrotnie dwadzieścia jeden, czyli znowu Ukraińcy stracili nawet nie dziesięć procent tego, co mieli, bo oni mieli mniej więcej przed wojną siedemset osiemset maszyn zmobilizowanych wszystkich, czyli Ukraińcy nawet nie stracili dziesięć procent czołgów, przynajmniej z tego, co możemy policzyć, bo tam Ukraińcy ukrywają swoje straty bardzo ładnie, więc znowu nie są to straty obezwładniające.
Jasne, to jest, myślę, że trochę to sprowadzasz na ziemię i to jest takie otrzeźwienie dla, dla wielu z nas, którzy obserwujemy tą wojnę przez pryzmat tych filmików, które Ukraińcy wrzucają, często propagandowych. I takie można czasami odnieść wrażenie, że to rzeczywiście jest jakiś taki już pogrom rosyjskich sił pancernych na jakąś skalę kolosalną, ale także dziękuję Ci bardzo, że to, to powiedziałeś, bo, bo często właśnie patrzymy na tą wojnę w sposób nierealistyczny. Okej.
Znaczy, żeby było jeszcze, tylko Piotrze, jedną rzecz ważną dopowiem. Jeżeli policzymy te jednostki, które wjechały na Ukrainę w pierwszych trzech dniach konfliktu, to one straciły czterdzieści procent pojazdów, ale znowu zniszczonych, uszkodzonych, które zostały, zepsuły się, tak? Natomiast jeżeli popatrzymy na ogólną liczbę tego, co mają Rosjanie w ogóle w pierwszych dwóch rzutach strategicznych, to, to nawet nie jest dziesięć procent, tak? Więc to jest, to jest coś, na co oni sobie mogą niestety pozwolić.